Spider. Kochać czy zapomnieć? Pytony królewskie to dla hobbystów zakochanych w tym gatunku prawdziwe pudełko z czekoladkami. A może bardziej paczuszka fasolek z Harry'ego Pottera. No właśnie, nie wiesz, czy każda z nich jest dobra. Czy trafię dzisiaj na truskawkową, czy może na zgniłą rybę, a może na śmierdzące skarpetki. W dzisiejszych czasach znaleźć informację o tym, co nas interesuje, to tak naprawdę tylko chwila. Oczywiście, o ile potrafimy posługiwać się wyszukiwarką, no i czytamy, że ten nasz cukiereczek ma obciążenia genetyczne. Nie można z tym i nie można z tamtym, a i jeszcze pojawi się wobble. A nam ten Spider tak bardzo przypadł do gustu. I co zrobić? Dzisiaj w naszej serii o odmianach barwnych skupimy swoją uwagę właśnie na Spiderach. Jaki jest wygląd Spidera i czy z góry jest na przegranej pozycji? Dzisiaj bohaterem będzie wyjątkowo jedna odmiana, bo o Spiderze można sporo powiedzieć. Spider to wynik starań hodowców i próżno go szukać w naturalnym środowisku. Pierwszy został wyhodowany w 1999 roku w New England Reptile Distributors. Ich wyjątkowy wzór niesie ze sobą pewne konsekwencje. No nie ma nic za darmo, jednak czy aby na pewno trzeba się od razu odkochiwać? No właśnie niekoniecznie. Jak wygląda Spider? Odmiana ta ma jasno-brązowe kolory bazowe, które w kierunku kręgosłupa bledną. Odmiana ta ma nie tylko tendencję do blednięcia kolorów, ale i cętkowania po bokach ciała. Jego wyjątkowy wzór, który od razu przykuwa uwagę, jest jakby odchudzony, wyraźnie szczuplejszy, przypominający właśnie pajęczynę. Tutaj klasyczne, czarne, wyraźne pasy oddzielające brązowe albo złote plamki zostały zastąpione cienkimi, a nawet bardzo cienkimi paskami. Właśnie te delikatne linie na myśl przywodzą pajęczynę, poskutkowały nazwaniem ich spiderem, czyli po prostu pająkami. A czy tylko tam sam wzór robi tu różnicę? Większość tych pytonów ma białe i jasno-żółte oznaczenie na dolnych partiach boków oraz bardziej złożone i tak jakby lżejsze, wyraźnie czarne elementy wzoru na głowie niż klasyki. Nie każdy spider będzie wyglądał tak samo i świetnie obrazują liczne zdjęcia, na których nikt nie kłamie i naprawdę pokazuje spidera. Tyle, że jedne są swoim kolorem bliższe klasykom, gdy inne wyraźnie od nich odbiegają. Wśród cech charakterystycznych można jeszcze wyróżnić ich lekko zielonkawe tęczówki. Tyle, że jeśli mamy malucha, nie jest to takie proste do zauważenia. Jak dziedziczy się gen spider? Jak już pewnie wiecie, geny możemy dziedziczyć na kilka sposobów. Wiele z popularnych mutacji, np. albinizm, o którym mówiliśmy w ostatnim odcinku, to geny recesywne. Krótko mówiąc, aby wąż uzyskał konkretny wygląd, musi otrzymać od każdego z rodzica kopię zmutowanego genu.
Jednak jeśli chodzi o Spidera, który jest genem dominującym, aby uzyskać wzór, wąż wystarczy już tylko jedna kopia genu, mama Spider lub tata Spider. Czyli już mając samicę klasyka i samca Spidera, możemy oczekiwać, że część maluchów będzie miała pożądany przez nas charakterystyczny wzór. Dlaczego nie powstała forma Super Spider? Co do formy Super Spider są dwie wersje. Po pierwsze, forma Super Spider uznana jest za śmiertelną i tutaj dwie kopie tego genu nie są zalecane do łączenia. Druga grupa zaś twierdzi, że nie mamy pewności co do dominacji genu i po prostu forma super nie istnieje. Powołując się na niewystarczającą ilość spiderów, aby rzeczywiście móc udowodnić formę super, spór trwa i tak naprawdę nadal nie mamy konkretnego naukowego dowodu, który jasno sprecyzuje odpowiedź na to pytanie. Niektórzy z doświadczonych hodowców twierdzą, że nie ma spidera, który zawsze da nam same spidery w kolejnych zniosach. I to właśnie na tym opierają swoją tezę. Jak jest naprawdę? No, musimy jeszcze zaczekać. W sporze pojawia się stanowisko o tym, że Super Spider jest po prostu śmiertelnym łączeniem i z racji obumierania jaj nigdy go nie wyhodowano. Liczne są przypadki, gdy przy łączeniu Spidera ze Spiderem zamiast oczekiwanych efektów wow pojawia się slug, bądź już we wczesnej fazie inkubacji jaja obumierały. Maluchy nie wykluły się. W sieci bez większego problemu możecie znaleźć zdjęcia całkowicie jasnego, wręcz perłowego węża z połączenia Spider i Spider, który mógł być uznany za formę super, jednak niestety, jak możecie się domyślać, wąż nie żyje. Na licznych zagranicznych forach temat co jakiś czas wraca i jest poruszany. Oczywiście zawsze może okazać się, że nie wszystkie węże nie będą gotowe do przeżycia po wykluciu. Jednak to właśnie przy takim połączeniu wskaźnik śmiertelności jest niebezpieczny i nie do końca wiadomo, co dzieje się powodem obumierania maluchów. Skoro tak coś się dzieje, ogólnie zostało to uznane jako łączenie śmiertelne. To, co dzieje się w takim łączeniu, nie ma prostego wyjaśnienia, tym bardziej, że aby uznać je jako wiarygodny dowód, potrzeba czegoś więcej niż hobbystycznej hodowli. A podejmowanie prób pomimo tak wysokiego ryzyka, no powiedzmy to sobie delikatnie, no, jest po prostu nierozsądne. Coś za coś. W życiu zazwyczaj tak bywa, że nie ma nic za darmo. Wzór, który zachwycił hobbystów, powstał na skutek ingerencji w genach. Nie tylko sam wzór jest skutkiem mutacji. Dość często pojawia się informacja, że spidery mają chwiejną głowę. Jest to niestety przypadłość nie tylko spiderów, ale i kilku innych odmian. Problem nie dotyczy wszystkich węży w takim samym stopniu. Jedne wydają się być w pełni normalne, gdy inne miewają spory problem z koordynacją, a ich głowa wyraźnie pływa. Niektóre mają lekkie, tak to ujmijmy, objawy, które nasilają się pod wpływem stresu i przy odpowiedniej suplementacji i opiece nie sprawiają większych trudności. Bywają też niestety trudniejsze przypadki.
To jak to jest z tym tajemniczym wobblem? Czym jest tajemniczy wobble? No właśnie, debata trwa. Kto lepszy i czy aby na pewno można mieszać w genach u węży? Kwestia tego, kto jest ładniejszy, to sprawa gustu, ale skoro o gustach się nie dyskutuje, powiem tylko tak. W rodzinie Regiusów odmian jest tak dużo, że każdy znajdzie coś dla siebie. Tutaj swoją uwagę skierujmy bardziej na sprawę tego, co łączenie niektórych genów może przynieść. Czy sprawa z chwianiem się węży jest poważna? Otóż wobble to nic innego jak neurologiczne odstępstwo, zaburzenie, które objawia się typowym potrząsaniem, pływaniem głowy węża. Niekiedy jest to lekko zauważalne, innym razem wygląda, jakby wąż stracił równowagę. Widać to szczególnie, gdy wąż próbuje łapać poziom, bądź gdy poluje. Jak każde zaburzenie, jedne mają bardziej pływające ruchy, tak jakby wracały z dobrze zaklepianej imprezy, gdy inne, bardziej zaawansowane, mają trudności z polowaniem. Skąd się to bierze? Po prostu łączenie niektórych genów nie tylko pozwoli na uzyskanie ciekawego wzoru, ale i uwarunkowane jest, jak każda ingerencja w naturę, nieco mniej fajnymi skutkami. Czasami krzyżówki genów są śmiertelne. Czasami po prostu mamy pewne prawdopodobieństwo uzyskania osobnika z taką wadą. Wbrew obiegowej opinii, nie tylko spidery mają taką skłonność, jest kilka odmian, o których za chwilę sobie powiemy. Więc czy to znaczy, że nie można zakochać się w spiderach? <laughs> Nie. Oznacza to nie więcej, ni mniej, niż należy się liczyć z taką sytuacją, że może się to zdarzyć. Dlatego nie łączymy kogo popadnie, a zanim pokusimy się o własne jaja, musimy zdobyć więcej wiedzy niż tylko ta przekazywana w postach na Facebooku. Czy wobble skazuje węża na śmierć? Nie. Z wobblem można żyć. Niektóre osobniki wraz ze wzrostem ulegają poprawie, inne zaś przeciwnie i sprawa się pogarsza. Czasami można spotkać się z opinią, że samice po rozmnażaniu mają bardziej zauważalne objawy. Niekiedy tylko w czasie karmienia czy w chwili sytuacji stresujących. Nie ma tu zasady i co do tego, czy takie objawy się pojawią, a jak będą nabierać na sile i co najważniejsze, czy znikną. W skrajnych sytuacjach zaburzenie jest na tyle silne, że nie pozwala na skuteczne polowanie i staje się niebezpieczne dla zwierzaka. Wtedy istotnie jest to problem. Lekkie potrząsanie głową nie dyskwalifikuje węża do hodowania go jako domowego pupila. Nie wskazuje mu jasnego korytarza i zastrzyku od weterynarza. Staje się on po prostu zwierzakiem domowym. Po prostu są sprawy, na jakie powinniśmy zwracać uwagę. Uważnie, bardziej niż na inne, jeżeli chodzi o sposób karmienia, wystroju terrarium. Nie oszukujmy się, każda ingerencja w genetykę niesie za sobą odpowiednie konsekwencje, czego najlepszym przykładem są różne rasy psów. Tutaj ceną za wyjątkowy pajęczy wzór jest prawdopodobieństwo zaburzeń. To, czy zdecydujemy się na spidera, zależy tylko i wyłącznie od nas.
A gdzie jeszcze można doszukać się Wobbla? Wśród wielu można dołączyć do tej grupy między innymi Champagne'a, Womę, Powerball czy Super Sable. Choć i w innych mieszankach można znaleźć geny Spidera. Co zatem zrobić? Zasada jest prosta. Jeśli pokusimy się na rozmnażanie ich, nigdy nie należy łączyć ze sobą węży z ryzykiem obciążenia wobblem. Czy każdy z nich będzie miał wobbla? Nie do końca. Prawdopodobna jest sytuacja, gdy niektóre cechy przenoszone są w zależności od płci. Badania nad tym zjawiskiem trwają, więc nie możemy mieć 100% pewności co do tego, jak to działa. Dlatego zgodnie z tym, co powiedzieliśmy, jeśli planujemy łączenie, bo wymarzyliśmy sobie jakiś konkretny projekt, to warto dołożyć szczególną uwagę, aby nie łączyć ze sobą takich odmian jak Spider, Woma, Hidden Gen Woma, Champagne, Super Sable albo Powerball. Objawy Woma nasilają się w przypadku skrzyżowania Sable ze Spiderem oraz Champagne z Hidden Gen Woma. Czy zawsze łączenie będzie narażone na Wobbla? Otóż okazuje się, że nie. Łączenie Spidera z Blackheadem może być rozwiązaniem na problemy neurologiczne charakterystyczne dla Spidera. Mutacja Blackhead, jak się okazało, jest aleliczna ze Spiderem i dzięki takiemu łączeniu węże, pomimo że nie wyglądają jakoś wyjątkowo niesamowicie, to nie wykazują chybotania. Jak to wygląda, mówiąc najprościej? Wyobraźmy sobie mutację Spider tworzy rodzaj zaburzenia na DNA węża. Taką grudkę, która daje nam objawy neurologiczne. I teraz wchodzi Blackhead i tą grudkę wygładza. Nie znika wzór, on jest dalej widoczny, jednak nie jest to na tyle poważne, aby dać objawy ze strony układu nerwowego. To jest tak w bardzo dużym uproszczeniu. Spider w genach daje dość ciekawe możliwości. Zostało to docenione przez hodowców i wykorzystano go do stworzenia tak popularnych form jak Bumblebee, czyli nic innego jak łączenie pastela ze Spiderem. Rodzice nie są jakoś wyjątkowymi perełkami wśród regów, nikogo oczywiście nie urażając, ale dzieciaki są już zacne. Kolejnym przykładem ciekawych połączeń tak na szybko to Honeybee, Killer Bee, Queen Bee czy też Spinner. Sprawa jest skomplikowana dla osoby mało doświadczonej i nic w tym dziwnego, że pytania na ten temat pojawiają się często na różnych forach. Tym bardziej, że nie ma jakiegoś konkretnego jednego stanowiska, zarówno ze strony hodowców, jak i weterynarzy. No cóż, decydując się na Spidera, trzeba mieć to gdzieś w pamięci, że nie każdy będzie w przyszłości do łączenia. Same objawy dość rzadko są powodem eutanazji zwierzaka. Wiele z nich żyje z mniejszym bądź większym nasileniem tego zaburzenia. Często też można spotkać węża bez widocznych oznak. Brzmi trochę jak totolotek, jednak kwestia genów nie jest do końca zbadana. Jak widać po popularności spiderów, szczególnie za granicą, nie jest to zakazany owoc, a wielu z hobbystów uważa je za dużo atrakcyjniejsze od klasycznych regów.
Mam nadzieję, że dzisiejsze nagranie nieco rozjaśniło temat. Może coś konkretnego chcielibyście wziąć dokładniej pod lupę. A jak jest u Was? Jesteście raczej Team Classic, czy może w swojej kolekcji macie Spidery? Dajcie znać w komentarzach, o kim chcielibyście posłuchać w kolejnych odcinkach. Ja tylko dodam, że niewiele zachodu, jakim jest kliknięcie suba i dzwoneczka, pozwoli Wam zapewnić sobie, aby już internety powiadomiły Was w pierwszej kolejności o nowych nagraniach. Nam to pomoże, aby nie zgubić się w tej pajęczej sieci. Za dzisiaj dziękujemy i do usłyszenia już wkrótce. Hej!